Cześć, tu Jola. Na co dzień uczę szycia w Ultramaszynie, a w dzisiejszym kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia pokażę Ci, jak olamować kąty wewnętrzne i kąty zewnętrzne. Jest to dosyć trudne zagadnienie i często macie z tym problemy. Postaram się Wam pomóc. No to zaczynamy. Przypomnę na wstępie Wam, że lamówka jest to pasek materiału ucięty pod kątem 45 stopni. Nie może to być prosty w tę stronę bądź prosty w tę, to wówczas nie jest lamówka. A do olamowania musimy mieć to plastyczne, czyli żeby łatwo nam skręcało, czy wklęśle, czy wypukle, dlatego to musi być pod skosem. Możemy to kupić gotowe, z zaprasowanymi zapasami, bądź nie, albo uciąć sobie po prostu samodzielnie z materiału, który nam jest potrzebny. No i teraz, co my tutaj mamy? Tak jak Wam pokazywałam, mamy takie dziwne tutaj kształty powycinane, specjalnie, żeby pokazać Wam kąty zewnętrzne i wewnętrzne. Jak to się będzie odbywało? Przyszyjemy to, będzie to jeden ze sposobów, który w tym odcinku pokażę, czyli złożoną lamówkę na pół. Przyszyjemy tak jak lamownik przyszywa, czyli jednym szwem nałożone na krawędź materiału, zgięte części lamówki. Musimy tutaj jakoś to przyszyć. Tylko ciekawe jak. I już Wam w tym pomagam. I teraz tak, podkładacie sobie pod materiał lamóweczkę zgiętą, umówmy się, że prawie w połowie. Połowy są równe, wiemy wszyscy, ale żeby lamówka w ten sposób, jak doszywamy, miała takie położenie. O, widzicie? Na wierzchu jest troszeczkę mniej niż pod spodem. Jakiś milimetr nam wystaje. Wtedy macie pewność, że szyjąc po prawej stronie złapiecie lewą. I już zaczynamy. O.
Szyjecie blisko krawędzi. Ja zmienię sobie jeszcze gęstość w maszynie. Z fabrycznej zmieniłam tak na 2,6, no może 2,6 niech zostanie. I lecimy sobie blisko tego zgięcia. I teraz dojeżdżacie do samego końca materiału. Jest. Cofniemy na jakieś 2-3 wkłucia, czyli na szerokość lamówki, która za chwilę się znajdzie na drugiej krawędzi pod kątem prostym. I teraz musimy sobie tę lamówkę tam ładnie zagiąć pod kątem 45 stopni i pod spodem, i na wierzchu. To może tak, ja na razie wyjmę spod maszyny, żeby Wam to zademonstrować, bo nie będziecie wiedzieli w ogóle, co ja tutaj robię. Doszyłam do końca, to jest to miejsce. I możecie tak jak ja też przerwać szycie. Teraz składamy to w ten sposób, żeby, o widzicie, zrobiła nam się przekątna. I pod spodem też zróbcie tę samą przekątną. Trzeba po prostu wypracować rożek. Można to żelazkiem zrobić jeszcze. Ja postaram się tutaj po prostu paznokciami to mocno docisnąć, tak żeby... Tu mamy kąt prosty, czyli przekątna naszego łączenia lamówki i jest w kącie 45 stopni, tak? I gdybym nie wyjęła tego spod maszyny, igła stała tu, gdzie w tej chwili mój kciuk, i ja tylko bym podepchnęła pod igłę, igła by zrobiła przeskok na tą część i już bym pojechała w tą stronę. Natomiast no na razie, żeby to było czytelne, po prostu wyjęłam i zaraz wrócę do tego momentu. O, tak, tak, tak. I mając po prostu mało wprawy, już odsłaniam za sekundkę, to należałoby ten fragment przyfastrygować sobie, a chociażby tu mocno przyprasować. Ja w tej chwili też pokażę Wam jeszcze, za momencik, jak zrobić maskowanie tego łączenia. Dwie niteczki, żeby były pod spodem. Wrócę do tego szwu, którym szłam przed chwilką.
Wkłuję sobie igłę w szew. Wykonam teraz to zgięcie, które Wam już wytłumaczyłam, wyjmując robótkę spod maszyny. O, tak. Widzicie, tutaj gdyby była fastryga zrobiona, to by było dużo, dużo łatwiej, mniej by było tego podpychania, podkładania, ale i tak sobie poradzimy. Jadę tym szlaczkiem. Ciach. O, dojechałam do narożnika, tego nowego narożnika zrobionego. Igła igła zostawiona, stopka podniesiona. Robię skręt. Dobrze. I lecimy dalej. Tutaj gdybym mogła zasłaniać, to bym sobie tam podepchnęła jeszcze. W tej chwili po prostu staram się nie zasłaniać kamerze, żeby było wszystko widoczne. Bo nam fajny tutaj zrobił się, a to zaraz Wam pokażę, jaki zrobił się przeskok, bo nie miałam jak pociągnąć. Za to pokażę na drugim narożniku jeszcze. Teraz jeszcze mamy przejście drugiego narożnika, czyli teraz narożnik jest wewnętrzny. I trzeba rozciąć zapas, ten na pół centymetra do olamowania, czyli otworzyć narożnik. I lamujecie sobie wtedy bez problemu na prosto. Widzicie? A później się tym zajmiemy. To jest jeden ze sposobów. Za chwileczkę. Jeszcze raz powtórzę. Dobrze, dochodzę do tego drugiego wewnętrznego narożnika. To jest dosyć łatwe, więc na razie pokazuję Wam taki sposób. Inaczej by było, gdybyśmy przyszywali lamówkę rozłożoną, ale ten będzie tak jak najszybciej, najprościej. Dobrze, i teraz Tutaj znowu dochodzimy do narożnika zewnętrznego, więc to, co tłumaczyłam przed chwilą. Zegnij to w kącie prostym. Na 45 stopni nam się zrobi skos, czyli tak. I pod spodem ma być ta sama historia. I tak jak mówię, jakbyśmy to przyfastrygowali gęściutko, przyprasowali sobie, to zupełnie jest inna współpraca. A teraz musimy tu to sobie wszystko przytrzymać. I zaraz jeszcze, przechodząc przez ten drugi narożnik, ja sobie przytrzymam czymś dodatkowym, żeby to wyszło ładnie. O, wkłułam się już w poprzecznie. Dobrze, opuszczę. I tu sobie już pomogę, bo nie mam za co pociągnąć, żeby to ładnie ruszyło z miejsca. Dobrze, przeszliśmy przez te narożniki. Widzicie? I tutaj, ponieważ ciężko mi było wystartować bez żadnego fastrygowania, to zrobił mi się taki brzydki, skrzywiony szew. Gdybym to robiła normalnie z fastrygą, z żelazkiem, to bym sobie tutaj, moi drodzy, pomysł taki podpowiadam, w tym miejscu wprowadziłabym sobie nitkę za pomocą igły, żebym miała za co pociągnąć, tak, żeby maszyna mi tutaj ładnie wystartowała, a nie takim zygzaczkiem, tak? Wracamy do narożników wewnętrznych, które są jeszcze nieskończone. Bo teraz, o, i tu pokazuję moje brzydkie takie ią, tak, bo tutaj nie miałam czym przytrzymać i się skrzywiło. To jest do wypracowania. Natomiast teraz ten narożnik wewnętrzny trzeba niestety sobie ładnie w ten sposób zagiąć i od lewej strony ładnie przyszyć ręcznie. Gdybyśmy robili to w bardziej skomplikowany sposób, to te narożniki można wcześniej przygotować. Jak? Już pokazuję. Bo tak jak mówię, tutaj było nacięcie materiału, proste, przejście po prostej, a teraz możemy to, tak jak w pliskach różnych do odszywania rozcięć, ewentualnie sobie zszyć pod kątem 45 stopni i już macie zrobiony kąt wewnętrzny, ale od prawej, a od lewej wygląda to zupełnie nieciekawie. I zależy, gdzie my tą pliskę przyszywamy, to możemy zrobić w ten bardzo prosty sposób, albo wyszyć narożniki Co ja powiedziałam? Już Wam pokazuję. Czyli najpierw lamówkę poszywać na narożnikach. Wtedy trzeba sobie dokładnie wyliczyć długość odcinków. Tak i tak. I to są też kąty 45 stopni. Czyli tu wyciąć, tu wyciąć i mamy lamóweczkę poszywaną, widzicie, na obie strony, która ładnie się ułożyła w kąt zewnętrzny. Jeżeli byście chcieli drugą metodą robić kąt zewnętrzny, o widzicie, czyli już by był narożnik przygotowany do przejścia. Nie robię zakładki w trakcie szycia, tylko mam uszyty, gotowy paseczek na zakręty. Natomiast kąt wewnętrzny by był odwrotnie, czyli jak mamy, tak zszywaliśmy, tak, tak do zewnętrznego, to teraz tak. Metody są naprawdę różne. Wszystko zależy od stopnia zaawansowania i waszej po prostu cierpliwości, tak? Czyli teraz przygotowuję sobie narożnik wewnętrzny, czyli przeszyłam teraz taki trójkącik. To wytnę, to wytnę i jak to wywrócę, widzicie, mam narożnik wewnętrzny. Jest, czyli tu bym włożyła, zrobię drugi narożnik, już, już, już wracam tutaj do Was. Zrobię sobie następny narożnik wewnętrzny. Tak. I teraz zobaczcie, mam wypracowany już zakręt do narożnika wewnętrznego. Tylko tak jak powiedziałam wcześniej, odcinki, którymi będziemy szli, trzeba sobie już precyzyjnie wymierzyć i tu już nie masz na bieżąco robienia zakrętu, tylko już jest to gotowe i ma pasować. Ale ten sposób jest na pewno o wiele ładniejszy, taki czystszy i warto się pobawić. Przypominam, że wszystkie takie łączenia robimy dość gęstym szwem, a żeby Wam się jeszcze utrwaliło, chociaż możecie cofnąć sobie przecież filmik i oglądać, ale jeszcze tu zróbmy to wspólnie, że jak zszywasz lamówkę do rogu zewnętrznego, to robisz to Tak. Tu zszywasz, tu zszywasz, to odcinasz, to odcinasz. A jak zszywasz lamówkę do rogu wewnętrznego, to zszywasz tak i tak. To wyrzucasz, czyli tak i tak. I tak jak pokazałam, wyszły takie piękne narożniczki. Są to naprawdę różne metody, każdy może sobie jeszcze opracować inne, ale te są takie najbardziej proste, czytelne moim zdaniem. Niemniej jednak jeszcze, żeby zakończyć temat lamówek, to żeby wszyscy się czuli wprawnie przy szyciu lamóweczki, to jeszcze przy okazji pokażę Wam, jakie są ogólnie stosowane metody, bo od tego trzeba zacząć. Najpierw trzeba umieć lamówkę przyszywać, żeby potem kombinacje takie na zakrętach robić. Czyli teraz tak, lamówka ma lewą stronę, prawą stronę i ten sposób, który już przed chwilą pokazałam, czyli taki jak lamownik, trzyma nam, zginasz na pół, trzymasz materiał, przeszywamy. Dobrze. Ja takie fragmenty Wam właśnie pokażę, żeby już wyczerpać ten temat. Czyli mamy przyszytą lamówkę jednym szwem. Prawa, lewa. Na lewej zawsze troszeczkę głębiej, na prawej płycej. Teraz przyszywamy w drugi sposób, bez lamownika. Kładziesz prawą stroną do prawej, tak, odwijasz krawędź, zapas i przyszywasz tuż nad rowkiem. O. Teraz tuż nad rowkiem. Teraz wstawiamy lamóweczkę, zawijamy pod spód i przyszywamy albo po lamówce, tak jak do tej pory, dobrze, albo w cieniu, tak zwane szycie pod paseczkiem. Widzicie? Albo po lamówce, albo pod lamówką. Z tej strony złapało i tak, i tak. I tutaj jak będzie ten sam kolor nici i tam tą lamówkę sobie ładnie sprasujecie, to nie będzie w ogóle widać szwu. Co możemy jeszcze zrobić? Bierzemy następny paseczek i teraz tak, możecie przyszyć od lewej, czyli do lewej strony materiału znowu przyszywacie, ja może wezmę tak, będzie lepiej widać. Do lewej strony materiału przyszywacie prawą stroną lamówkę Też tuż nad rowkiem. Tuż nad rowkiem, dobrze. Zawijacie do prawej. Jestem już na prawej stronie. I przyszywacie znowu bliziutko krawędzi tej zagięcia. Wtedy się już w ogóle nie interesujesz, czy się po lewej stronie łapie, czy nie, bo już pierwszy szew był przyszyty, ale nam się złapało, tak? Czyli możemy od prawej do lewej, od lewej do prawej, możemy jednym szwem. I jeszcze możemy w ten sposób. To już ostatnia możliwość, że takie idealne, idealne, czyściutkie olamowanie krawędzi, czyli znowu prawą stroną do prawej. I teraz idziesz do lewej, zawijasz na krawędzi i ten brzeg, który jest po lewej stronie, przyszywasz ręcznie na okrętkę ładnie, łapiąc do szwu, który wcześniej był zrobiony, tak, tutaj do tych żółtych nitek, ręcznie, ładnie, delikatnie, cieniutką igłą sobie możemy to przyszyć, bardzo czyste, ładne wykończenie. Tak? I wtedy nie będzie widać żadnego ze szwów ani na prawej, ani na lewej stronie naszej lamówki. No to cóż, zapraszam Was do ćwiczeń. Jak zwykle było bardzo miło się z Wami spotkać. Jeżeli macie jakieś sugestie, jakieś Wasze przemyślenia, zostawiajcie w komentarzach. Zawsze będzie mi bardzo miło czytać. Natomiast koniecznie subskrybuj nasz kanał na YouTubie i spotykamy się w kolejnych odcinkach Nauki Podstaw Szycia.